No i witam wszystkich w kolejnym nagraniu z transportowego raju. Jak widać, Dafika nie ma, jest na serwisie. Wyszły jeszcze inne rzeczy, nie tylko serwisowe. No niestety, już przebieg swój ma, ale auto ma być sprawne, ma jeździć i ma na drodze mi nie stawać. Także wszystko będzie porobione, później Wam powiem co, jak, za ile, po co i na co. Też na samym początku chciałem podziękować wszystkim, którzy starają się mi pomóc jakoś z tą Grecją, bo z uporem maniaka chcę tam pojechać. Dzięki wszystkim za telefony, za pomoc. Super, to się chwali. <laughs> W tym materiale też będzie ładunek, którego nie mogłem podjąć, nie dało rady, nie weszło na naczepę. Koniec, kropka. <laughs> Jednak na styk nie wyszło. No ale dobra, słuchajcie, oglądajcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, no i oglądajcie do końca. Dzień dobry w poniedziałek, 12 luty, <clears throat> 10 godzina. O takiej porze można zaczynać pracę, nie? Choć powiem szczerze, że niekoniecznie mi się chce. Jak to zazwyczaj w poniedziałek, a jeszcze wczoraj był u mnie szwagier. No i delikatnie rzecz ujmując, nastąpiła <laughs> utrata ludzkiej godności. No ale nikt tego towaru za mnie nie rozładuje. Trzeba zabrać się za ciężką, ale uczciwą robotę. Ale najpierw mam w planie pojechać na myjnię. Dawno już <laughs> auta nie myłem i naczepy. Czas najwyższy się tym zająć. I co? Dzisiaj rozładować, jutro załadować. Wracam, odstawiam sprzęt na serwis. I do końca tygodnia fajrant, wolne. Można się cieszyć <laughs> zasłużonym urlopem. A urlop raczej wymuszony, bo nie ma co się wygłupiać za mocno za te stawki, za te pieniądze. Dobra, jadę najpierw na myjnię. No i takim pojazdem już można Polskę zdobywać. Kurczę, aż miło się patrzy. Teraz będzie przynajmniej szybciej jechał, nie? <laughs> I na pewno mniej palił. Ale kurde, fajnie. W końcu udało się umyć, mimo że prawdopodobnie gówno to za chwilę da i spadnie super deszczyk. No ale przynajmniej teraz dla oka miłe.
No, cała operacja trwała 35 minut dokładnie. Z pełnym programem, z woskiem. Tak, żeby to się już błyszczało. Kosztowało mnie to 55 pelenów. Czyli nie najgorzej. A autem na pewno dużo przyjemniej będzie się jechało. No, autko pięknie umyte, co? No i się stało to, co się stać musiało oczywiście. Nawala, kurę, piękny deszczyk. Cholera. Bardzo niedobrze, bo jadę w takie miejsce, że no będzie tam błota, będzie i mam nadzieję tylko, że uda się spokojnie wykręcić i spokojnie tam wjechać, bo ojciu, kurde no. Żal trochę mojej roboty, ale tak czy siak trzeba było umyć sprzęt, bo wyglądał bardzo źle. No i nawet ten deszcz mu już aż tak mocno to nie zaszkodzi. Obmyty z tego błota, z tej soli jeszcze zimowej, więc nie będzie może aż tak bardzo źle, ale cholera jasna, no. Jakoś tak przeczuwałem, że tak będzie. A jutro pewnie będzie piękne słoneczko świecić, znając życie. Pięknie rozładowany, szybciutko, sprawnie, choć mnie się dzisiaj nigdzie nie śpieszy, bo muszę teraz znaleźć jakiś parking. Tutaj zostać niestety nie bardzo, to znaczy móc mogę, ale mogą też w nocy bramę zamknąć i z rana będę miał problem z wyjazdem. Więc jadę na jakiś parking. Może wieczorem jeszcze pojadę na miejsce załadunku, bo tam 30 parę kilometrów jest. To może gdzieś bym tam podjechał bliżej. A nie, kurde, moje koła jak wyglądają. Tak fajnie wylizałem je, kurde, czyściutkie, a tam w błoto tutaj się władowałem okrutne takie, że ojej. No ale kurde, co zrobisz? I w takich miejscach trzeba rozładowywać. No ja to lubię przyjeżdżać, no nie ze względu na te błoto, a tu spoko magazynier jest. Zawsze na spokojnie, z humorem idzie z człowiekiem porozmawiać. A że nawet jak troszkę dłużej trwa, czy te błoto nieszczęsne, czy nawet ten dojazd w tych krzakach, a zawsze to jakoś przyjemniej. Bo jakby jeszcze się jakiś trafił w bór, to już całkiem bym sobie odpuścił chyba te ładunki. A tak to na spokojnie. Fajnie. O kurde, to jeszcze osobówka jakoś nie skręca. No dobrze. Wyjechać. Mówię, mógłbym tutaj zostać, ale obawiam się, że przy moim szczęściu to by zamknęli bramę. No, chłop mówi, że kiedyś tu przyjeżdżał, to ona była tylko zasunięta, ale głowy nie da, że jej nie zamykają na jakiś klucz. Nie mogę ryzykować.
Jadę do 20, poczekam, a później się zastanowię, co z tego dalej robić. Cholera, może by tutaj gdzieś się przytulić? Hmm? Jak wy myślicie? Nie, może by kurde tutaj człowiek stanął? A nie, to zaraz policja najedzie i kurde zaczną mnie mandatami straszyć, że parkuję w terenie zabudowanym. Wiecie, jakie przepisy są? Ciężarówką w terenie zabudowanym nie możesz parkować w niewyznaczonych do tego miejscach. Nie ma co ryzykować. Lecę. Parking to czekaj, 6 km stąd? Jakoś tak. 16 godzina, to teraz stąd wyjechać, to jest Lidla wyjeżdżają, kurde, fajnie. No, dobra, czekać, stary wyjeżdża. Trzeba poczekać. No, elegancko. Fajnie, szybko wyszło. O, tam jakoś chłodnią stoi, może tam by się władować? Jak to wygląda? Jest zakaz? Jest czy nie ma? Trochę jest, trochę nie ma. Dróżka wjazdowa. Kurde, tam się nie obrócę. Dobra. Kombinujesz jak koń pod górę. Jadę na parking i będę miał święty spokój. No i tyle z mojego mycia, nie? Kabinka ładnie, plandeka ładnie wygląda, ale koła <laughs> no, troszkę się utaplały w błocie. Nawet troszkę, o kurde, przednia oś to całkiem ubabrana. A no ale dobra, stanąłem sobie na parkingu, kij z tym, nie jadę dalej. Jutro z rana podjadę na załadunek, a teraz idę, zapłacę za parking. A dwie dychy. Może jakąś zupkę zjem na zregenerowanie trochę organizmu. No i do spania. O, wtorek. Ja już jestem na miejscu. W zasadzie można było tu wczoraj przyjechać. No ale <laughs> dobrze, że może i się nie pchałem. Próbowałem przyjechać od tamtej strony. To nie był genialny pomysł. W cholerę cofania było. Nie dałem się rady pomieścić, złamać na takim mostku i trzeba było cofać od drugiej strony, atakować. No tak bywa niestety. Tu wszędzie oczywiście zakazy, bo jak żeby inaczej. Ale budowy są. Coś chyba, któryś z tych będziemy zabierać. Z tego co pomierzyłem, to raczej ten niebieski. No ale to zobaczymy. Muszą przyjść do pracy i wtedy coś tam może uda się załadować.
Tak już dla własnej ciekawości chodziłem sobie mierzyć je. To tylko ten biały po środku by nie wszedł, za szeroki. A tak jeden i drugi wlezie. Kurde no. Gdzie są wszyscy? O, jeszcze w tym błocku gdzieś, kurde, przyparkować. Ej, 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 ej. A mówię, no z rana to przeżycia były. <laughs> Cholera jasna. Dobrze, że ruch niewielki. To udało się cofnąć w jakąś uliczkę i jakoś od dupy strony tu zajechać. Tutaj też nie dotyczy obsługi posesji, czyli powiedzmy, że jestem z obsługi posesji <laughs> i jakoś trzeba dojechać. No w Polsce, kurde, to się nie da po tym kraju jeździć, żeby nie wjechać w jakiś zakaz, przykaz, czy jeszcze jakiś wynalazek, bo u nas stawiają tych znaków, kurde, chyba w większości losowo. No ale dobra, jestem, to najważniejsze. Oj, teraz, kurde, wymyślić, gdzie to się ustawić, jak to załadować. No ale dobra, czekam na właściciela tego kontenera i wtedy będziemy coś dumać, kombinować. No i niestety, pierwszy raz w swojej karierze muszę odpuścić ładunek. Źle pomierzony. Za szeroko. I za bardzo nie ma operatora, żeby to wepchać, no ale to byśmy dali radę. Ale niestety ktoś daszka nie zmierzył. <laughs> Swoją drogą. Po niezłych terenach się jeździ, nie? Znowuż trzeba na myjnię zajechać. <laughs> Chociaż koło opłukać. Już kombinuję nisko podwozie do tego. Może uda się, żeby to Łukasz zabrał. Chciałem ja mu robotę podebrać, to on to powiezie. Zobaczymy. No niestety, ja muszę czekać do końca zakazu i lecę do domu. Tu za podjazd człowiek się ze mną już rozliczył, także nie wyjdzie aż tak bardzo źle. No to szkoda, że kurde nie uda się tego zabrać. Mimo wszystko chęci i ambicje były. Niestety sprzęt nie ten. Nie na naczepę to ładunek jest. Platforma nisko podwozie, jakiś T-bed tak, ale na pewno nie na plandekę. Dobra, śniadanko zjem, poczekam do 10 i lecę do domu. <laughs> I znowu wylądowałem na myjni. Pogoda też słaba na mycie, no ale słuchajcie, no, takiego czegoś nie mogę zostawić. Jak to wygląda? No, jakieś 10-15 zł spokojnie. Umyję tylko kółka i jadę dalej, bo jeszcze trzeba dotankować trochę bestię. Mam wprawdzie w domu jeszcze ze 150-200 litrów, ale ten duży kociołek trzeba dolać tutaj na miejscu, póki jest czas. No i w domu czas najwyższy się wyprowadzić. <laughs> Wóz podstawiony, choć powiem wam szczerze, Ej, że tego badziewia to jest tyle, że może się w nim nie zmieścić. Raz na jakiś czas dobrze jest wszystko wywalić, bo nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile niepotrzebnych pierdół się nieraz wozi. Wiem, <laughs> bo kurczę, normalnie kilogramy nieraz zbędnego towaru, zbędnych przydasiów. Także spokojnie wyczyścić, wywalić wszystko ze schowków, do zera wywalam i później zobaczymy, co tu wejdzie z powrotem, a co można będzie odstawić w domu. No jedziemy odstawić bestię do doktora. Szefowa z przodu. Dobrze będzie miał kto przywieźć przynajmniej. Na wieczór odstawiamy, bo to nie ma co. Jutro z rana się szarpać. Córkę trzeba do szkoły odwieźć. To wieczorkiem na spokojnie się odstawi. No za 10 18. 2,5 godziny czasu pracy zostało na dzisiaj. Spokojnie, zdążymy. Szefowa tu chyba dniówki liczy. Nas nie stać na takie wolne jeżdżenie. Trzeba szybko jeździć, żeby coś zarabiać. Dobra. Ja lepiej znam drogę, to pojadę przodem. No i dotarliśmy, kurczę. Swoją drogą ciekawie się przebieg ułożył. Ile? 36 km zabrakło do równych 600. No trochę tych aut mają tutaj. Dobra, wiesz co, ja wyciągam kartę, wrzucę im auto od razu. Trzeba radio wyłączyć. No idę, oddam kluczyki i niech zostaje bestia u profesjonalistów. Zobaczymy, co oni tam poradzą na wymianę oleju. Zobaczymy, co na ten wałek powiedzą. <coughs> Idę zobaczyć, jeszcze pracują, to najważniejsze. O kurczę, dzisiaj jaki ładny dzionek, nie? Troszkę wiaterek tylko wieje. Ale fajnie, w końcu słońce jakieś świeci. Może gdzie jaka wiosna przyjdzie? Nie ma opierdzielania się, właśnie wróciliśmy od księgowej. Parę spraw było do załatwienia. Teraz po córkę, do urzędu. Bo się okazało, że dzisiaj ostatni dzień, nie, jutro ostatni dzień na złożenie deklaracji w sprawie podatku od środków transportu. Mieli przysłać tam jakiegoś maila, bo oczywiście żona tam była. Mieli to podliczyć, przysłać, ale jakoś im się zapomniało. A wiecie, że urzędnik w Polsce nie odpowiada za nic. Więc jak my się spóźnimy, to po prostu będzie pewnie jakaś kara, odsetki albo jeszcze jakiś wynalazek wymyślą. Więc nie ma co, trzeba jeszcze raz pojechać.
I może coś dostaniemy kwita. No i dzień dobry, kolejny piękny dzionek w transportowym raju. Czwartek mamy. Właśnie dzwonili do mnie z serwisu. Wałek rozrządu będzie wymieniony, mimo że nie widać po nim zużycia. Wymiany co 50 tysięcy kilometrów oleju dają radę, pomagają na pewno, a z całą pewnością nie szkodzą. No dodatkowo jednak wyszło tak, że trzeba będzie wymienić przewód wspomagania, bo już zaczyna cieknąć, i rurkę EGR-u. No i to trzeba będzie zrobić. Niestety na własny koszt, bo tego mój pakiet serwisowy akurat nie obejmuje. No ale auto ma być sprawne, ma bezproblemowo i bezawaryjnie służyć kolejne lata, mam nadzieję. No i co? Jutro podobno skończą. Teraz oddzielne podziękowania dla tak zwanych hejterów, bo <laughs> no nie mogę tego pominąć. Oczywiście, jak sami wiecie, mam to w głębokim poważaniu, no ale trafiło się paru takich, że no oglądają chyba to na siłę. Kurczę, przecież nikt nikogo nie zmusza. Nie podoba ci się moje płakanie i biadolenie, to po prostu tego nie oglądaj. Ja nie będę zębów szczerzył, śmiał się, że jest dobrze, bo tak po prostu nie jest. Staram się pokazywać tak, jak realnie to wygląda. Nie narzekam, że jest jakaś wielka bieda, bo tyle lat się z tego utrzymuję, ale i nie ma z tego aż takich pieniędzy, które się inwestuje. Zainwestowany czas, praca, no nie jest adekwatna do zarobionych pieniędzy. Ja wiem, może źle coś robię, może kijowo prowadzę tą firmę, ale pracuję, kurde, może się hańbię, ale pracuję, staram się jak mogę, a komuś, komu się to nie podoba, to kij w oko. Nie liczyć czyichś pieniędzy, lżej się będzie żyło. Dobra, ja teraz muszę iść na naczepę, bo właśnie, kurczę, z tego, tam na naczepie jest bajzel <laughs> i to okrutny. Tym razem nie będę kombinował, targał rękoma tych najazdów, bo cholera, ciężkie są. Ale trzeba będzie na pewno posprzątać. I no zobaczymy, kurde. Bo dzionek ładny, przynajmniej nic nie pada, może słońce nie świeci. Oj, oj. No się dzieje tutaj. <laughs> Cholera. Nie spodziewałem się. W zasadzie sam ten bajzel zrobiłem, ale myślałem, że jest tego troszkę mniej. A jest, dobra. Mam cały Boży dzień. Serwis skończy pracę prawdopodobnie jutro koło południa. Będę mógł swoją bestię odebrać. No i mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No póki co. Pomocnik leży, odpoczywa. No ale przynajmniej się przewietrzy, pobiega trochę ze mną.
I czas zabrać się za jakąś ciężką, ale uczciwą robotę. No i dobra, słuchajcie, na tym zakończymy pomaleńku to nagranie. Jeszcze parę słów na temat kosztów w tym miesiącu, bo luty, wiadomo, początek roku, koszty prowadzenia firmy znacząco wzrastają. Bestia stoi dalej na serwisie, w poniedziałek o 9 mam odebrać, przynajmniej takie mam informacje z serwisu, wczoraj dzwonili. No co tam porobili, zobaczycie w następnym nagraniu, bo kurczę, rachunek też dostanę na ładnych parę tysięcy z serwisu. No ale auto ma być sprawne, to ma jeździć, to ma pracować i dalej zarabiać na mnie pieniądze. Mimo że <laughs> cały czas człowiek płacze, że za mało tej kasy, no to da się z tego jakoś żyć. Może nie jak król i jak bogacz, ale jednak godnie. Ale w tym miesiącu tak, podatek od środków transportu 3600 coś tam za skład. Coś pięknego. Każda gmina sobie taki podatek ustala na pewnym pułapie. Mają oczywiście górne widełki. No i u nas są te górne widełki, bo czemuż by nie. Z kierowców i z transportu najlepsza kasa, nie? Teraz tak, ZUS 2000, prawie tam bez paru złotych dosłownie. I podatek 3700. Dziękuję, do widzenia. Samych kosztów będzie, no kurczę, 9000 z hakiem. Samych danin dla państwa. Plus rachunek z serwisu. Ładnych parę złotych się zostawi tylko w lutym. No więc trzeba być na to też przygotowanym i wyliczanie, wiecie, zarobku z tygodniowego jakiegoś wyjazdu. Jak ktoś wylicza, że w tydzień mu zostało, nie wiem, ileś tam tysięcy, nie wliczając do tego kosztów prowadzenia w ogóle firmy, tak jak mówię, tych podatków, ubezpieczeń, no kurę, kupę jeszcze danin jest, nie wiadomo za co tak naprawdę się płaci, no to troszkę słabe te wyliczenia. I jak ktoś w ten sposób <laughs> wylicza, no to naprawdę grubo można się zdziwić. Dobra, ale starczy biadolenia. Ja czekam na bestię, aż wróci. Wtedy kabinka do góry, bo zawsze tak robię, nawet po wymianie oleju, a teraz jestem tym bardziej ciekaw po wymianie tego wałka rozrządu. Zobaczę, jak tam przewody powymieniali. W następnym nagraniu zobaczycie, jak w ogóle wyglądał mój stary wałek, bo podobno nie był zużyty. Wyglądał bardzo ładnie. Zobaczymy, jak on w rzeczywistości po 600 tysiącach nalotu, jak to wygląda. No podobno śladów zużycia nie ma na nim. Wyślą go dalej do centrali, do jakiejś ekspertyzy.
Właśnie chyba tylko z ciekawości, co daje wymiana oleju co 50 tysięcy. Przypominam, serwis zaleca co stówę. No dla mnie to jednak ciut, ciut za wysoki pułap, żeby co 100 tysięcy wymieniać olej. Gdybym miał to w jakimś wynajmie czy leasing, po leasingu chciałbym od razu to auto sprzedać. Oczywiście nie będę sobie podnosił kosztów, wymieniając oleje dwa razy częściej, nie? No ale ja to auto zostawiam na razie sobie. Niech ono jeździ, niech ono służy i tyle. Co do spedycji, bo też parę komentarzy było, że tu my jako przewoźnicy psujemy ten rynek, że spedycja to coś pięknego. Dla mnie spedycja ogólnie to jest rak toczący cały transport, patologia i nic więcej. Zresztą tak samo jak i transport cały, bo przewoźnicy też sobie grabią ładnie, jeżdżąc za te właśnie haniebne stawki, bo tak jak mówię, to znika z rynku, a ja już ostatnio chyba w piątek, dzisiaj niedziela jest, ja w piątek ostatnio patrzyłem, co się na giełdzie dzieje, nie warto sobie nerwów psuć. Ja prowadzę tą firmę jak prowadzę, ale na pewno nie będę za te pieniądze jeździł. Spedycja jak najbardziej jest potrzebna, szczególnie uczciwa, która da zarobić, nie wali marży nie wiadomo jakiej na ładunku, bo wiem jakie są marże, ile można na pojedynczym nawet ładunku zarobić. To jest coś niesamowitego, co niektóre spedycje wyprawiają, a z drugiej strony za tyle, co jeżdżą przewoźnicy, to też jest hańba, dno wodorosty, 2 metry mułu. A niektórzy jeszcze podkopu dokonują. Dobra, może będzie lepiej. Pobiadolilim, popłakalim. Wiem, że to lubicie, jak człowiek narzeka, jak popłacze sobie na transport, bo transport się nie opłaca, przypominam. <laughs> Dobra, ja tam lubię to, co robię. Jakoś daję radę sobie z tego żyć. Oby tak dalej, oby nie było gorzej. Na razie robota pomaleńku może się zacznie ruszać. Ja załadunek będę miał w środę i być może w środę od razu na wieczór wyjadę, żeby spokojnie dowieść i nadal nie wiem, co z ubezpieczeniem, szczególnie z autokasko. Plandeki zgłosiłem, brak odzewu, nie odpisują na maile, no fajnie. Zaczynam się delikatnie niepokoić w poniedziałek, zadzwonię, zapytam w ogóle, czy ta sprawa się ruszyła, czy nie wiem, sam mam na własny koszt wymieniać i jak mi tą składkę autokasko oddają, bo to, no ja mówię, człowiek się wkurza niesamowicie na takie rzeczy, że te grabki tylko w jedną stronę grabią, nie? Wziąć składkę tyle lat, ubezpieczenie, wszystko, a jak dla mnie coś potrzeba, no to sorry, ale będziemy tam odwlekać, patrzeć, może się uda, może wypłacimy jakieś zaniżone coś. Nie wiem, jak to się skończy. Szczerze powiedziawszy, czekamy na rozwój sytuacji, także oglądajcie kolejne nagrania. Póki co ja idę na dwór, Ładna pogoda, dzisiaj słoneczko, niedziela. Naczepy będę musiał w środku umyć, ale to też w następnym nagraniu będzie. Powesję w poniedziałek. Zobaczymy, co zrobili. Zobaczymy, jak chodzi na nowym wałku. Może mniej będzie palić. A co? Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!